25 maja 1991 roku Michelle Lodzinski zadzwoniła na policję i oświadczyła, że ona i jej syn, Timothy Wiltsey, byli na lokalnym karnawale w Sayreville w stanie New Jersey i że około 19:30 na chwilę odwróciła się, aby zapłacić za kupiony napój gazowany. I kiedy to już zrobiła i odwróciła się ponownie, Timothy'ego już tam nie było. Organy ścigania zajęły się tą sprawą, tym, co wydarzyło się podczas imprezy karnawałowej i rozpoczęły się poszukiwania chłopca. Impreza karnawałowa, która odbywała się w parku, została natychmiast zamknięta. Policjanci, strażacy, ochotnicy i wytresowane psy natychmiast rozpoczęły wyczerpujące przeszukanie terenu. Terenu, gdzie odbywał się karnawał, jak i okolic. Ale śladu po chłopcu nie było. Żadnych dowodów na jego obecność w okolicy. Strażak, który później odwoził Michelle Lodzinski z powrotem do jej domu, po przedmiot, który pomógłby w odnalezieniu chłopca, dzięki któremu psy mogłyby go wyczuć, przypomniał sobie, że właśnie w drodze do domu Michelle zatrzymali się przy takim barze, w którym pracował jej ówczesny chłopak i kobieta powiedziała mu, co się stało. Bardzo płakała, mówiła tak bełkotliwie. Tak naprawdę każdy, kto miał wtedy z nią kontakt, znajomi czy też rodzina, mówili, że ciągle płakała. Michelle poinformowała swoją siostrę o zaginięciu Timiego kilka godzin po jego zaginięciu i wtedy też płakała. A kiedy następnego ranka przyniosła ubrania dla syna, w które miałby się przebrać, gdyby został znaleziony, wyglądała na bardzo zrozpaczoną. Timothy miał zaledwie 5 lat i chodził do przedszkola St. Mary's w South Amboy. Nauczyciele opisywali go jako cichego, ale przyjaznego chłopca. Chociaż był nieśmiały, nie miał większych problemów z nawiązywaniem kontaktu z rówieśnikami. Jego mama Michelle była samotną matką. Chwytała się różnych prac, często niskopłatnych, by mieć jakiekolwiek pieniądze na utrzymanie siebie oraz syna, bo wychowywała go sama. Ojca Timothy'ego poznała, kiedy miała 16 lat. Bardzo szybko zaszła w ciążę.
Kiedy pojechała odwiedzić swojego brata.
Bardzo szybko zaszła w ciążę, ale też bardzo szybko została samotną matką.
Z ojcem dziecka nie utrzymywała kontaktu. Nie pomagał w wychowaniu syna. Często musiała polegać na pomocy opiekunek i znajomych, jak również siostry i szwagra. Nawet pewnego razu, kiedy chłopiec miał 4 latka, jej brat z Minnesoty przyjął go na 2 miesiące. Dziewczyna mogła zaoszczędzić pieniądze na czesne chłopca, by mógł iść do dobrego przedszkola. Chciała zadbać o jego edukację. Z tego co wiadomo, Michelle miała wiele problemów, ale zarówno jej rodzina, jak i przyjaciele opisywali ją jako oddaną matkę, która dbała o swojego syna i starała się jak mogła, by zapewnić mu wszystko, czego potrzebował. Regularnie zabierała go do dentysty, na biwaki, wakacje. Pomagała w odrabianiu zadań domowych, kupowała mu nowe ubrania. No, wyglądała na troskliwą matkę. Teraz wróćmy jeszcze do samego zaginięcia, do dnia zaginięcia, do dnia przed. Co według Michelle robiła wtedy z Timothym, jak wyglądał ten dzień. A więc w piątek 24 maja 1991 roku, czyli dzień przed tym, kiedy Timothy został porwany, Michelle planowała zakończenie roku szkolnego, wakacje. Z tego też powodu zabrała Tima na zakupy po nowe ubrania, które miał ubrać właśnie na zakończenie przedszkola. No i właśnie po zakończeniu roku szkolnego planowała wraz z synem wybrać się na Florydę, odwiedzić swoją siostrę, jak również wybrać się do Disney World. A 25 właśnie maja planowała, co powiedziała zresztą swojej sąsiadce, wybrać się na karnawał w South Amboy, w pobliskim Kennedy Park w Sayreville. Sąsiadka wspominała później, że zarówno Michelle, jak i Timothy byli w dobrym nastroju. Nie mogli doczekać się tych wszystkich wydarzeń. Przejdźmy teraz do dnia zaginięcia Timothy'ego. Około godziny 11 sąsiad widział wychodzących Michelle i Tima z domu. I to był ostatni raz, kiedy Timmy był widziany żywy. Z zeznań wynikało również, że przed tym, zanim Michelle udała się z Timim na karnawał, po południu wybrali się do parku w pobliskim Holmdel, gdzie grali w kickball i spacerowali wokół jeziora. Odwiedzili również małe zoo. Michelle powiedziała policji dokładnie, na którym parkingu zaparkowała. Tyle tylko, że z ustaleń policji wynikało, że parking ten tamtego dnia był zamknięty. Zatem pojawiło się pytanie, czy oni tam w ogóle byli. Michelle twierdziła, że tak, a później pojechali na karnawał, gdzie dotarli o 19:15. A jak już wiemy, o godzinie 19:30 Timothy zaginął.
Tuż po jego zniknięciu Michelle rozmawiała ze swoją siostrzenicą, która również pojawiła się na tym karnawale i wtedy właśnie Timothiego już z kobietą nie było. Mówiła siostrzenicy, że nie wie, gdzie jest jej syn, że go szuka. Inne znajdujące się tam osoby również zapamiętały, jak Michelle wołała, krzyczała, szukała swojego syna. Nie wiedziała, gdzie jest, co się z nim stało. Ale czy do końca tak było? Tydzień po zniknięciu Timothiego Michelle zwróciła się do władz z nową historią do opowiedzenia. Teraz mówiła, że dwóch mężczyzn z nożem porwało Timothiego i zastraszyło ją, aby milczała. Następnego dnia wróciła ponownie i powiedziała władzom, że sprawcami byli dwaj mężczyźni i kobieta, którą znała. Kobieta rzekomo nazywała się Ellen i była tancerką go-go oraz klientką banku, w którym Michelle pracowała jako kasjerka. Ale przez te takie niejasne zeznania Michelle, to właśnie ona bardzo szybko stała się główną podejrzaną w sprawie zniknięcia syna. Została też poddana dwóm testom na wykrywaczu kłamstw, które oblała. Oczywiście wiadomo, że takie testy nie są brane pod uwagę w sądzie, ale śledczy używają ich jako narzędzia do oceny uczciwości danej osoby. Detektywi rozmawiali również z ludźmi, którzy przebywali w tamtym czasie na karnawale. I co ciekawe, nikt nie pamiętał Timothiego, który w tamtym czasie miał mieć na sobie czerwony podkoszulek, szorty i tenisówki z motywem wojowniczych żółwi ninja. A tymczasem, co prawda, Michelle była tam widziana, ale jej syn już nie. To prawda, były osoby, które twierdziły, że widziały podobnego chłopca, nawet jeden z pracowników mówił, że wsadzał, powiedzmy, że podobnego chłopca na karuzelę, rozmawiał z nim o butach i w tamtym momencie wydawało mu się, że to może być Timothy, no ale teraz już nie może tak powiedzieć, ponieważ nie jest tego pewien. Tam się kręciło wiele dzieci i łatwo było na przykład pomylić jednego chłopca z drugim. Nikt tak każdemu się do końca tak na 100% nie przyglądał. Wielu osobom po prostu mogło też wydawać się, że widzieli Timothiego. A nie jest też wykluczone, że naprawdę go widzieli. Ale większość osób, z którymi policja rozmawiała, świadkowie, osoby przebywające na tym karnawale, twierdziły, że co prawda Michelle była przez nich tam widziana, ale jej syn już nie.
Służby zastanawiały się również nad odnalezieniem niejakiej Ellen, o której wspominała Michelle, ale wszystkie tropy zawiodły. Dodam tutaj jeszcze, że kiedy Michelle opowiadała historię o Ellen i o tych dwóch mężczyznach, powiedziała, że w tamtym czasie te osoby zaoferowały jej, że popilnują jej syna, podczas gdy ona pójdzie kupić napoje. No i ona miała się na to zgodzić. Także ona mogła sobie spokojnie te napoje kupić, a oni pilnowali jej syna, który stał w kolejce do karuzeli. Z późniejszych zeznań wynika, że jeden z mężczyzn miał jej przyłożyć nóż do gardła, zagrożono jej i wtedy porwano jej syna. Później podczas kolejnego przesłuchania dodała jeszcze, że obiecano jej, że jej syn wróci do niej cały i zdrowy w ciągu miesiąca, jeśli będzie milczeć. Zapytana, dlaczego o tym wcześniej nie powiedziała, tuż po zaginięciu, odpowiedziała, że nie chciała, by pomyślano o niej, że jest złą matką, że pozwoliła jakimś obcym osobom pilnować jej syna. No po prostu, że zrobiła to ze strachu. Tak to mniej więcej z jej punktu widzenia w tamtym czasie wyglądało. Kobieta podczas tego przesłuchania nie jadła jakieś 12 godzin. Wyglądała na zrozpaczoną i została przez przyjaciół zabrana do szpitala, bo wydawało się, że ma jakieś załamanie psychiczne. Ale zatem jaka była prawda, co się wtedy wydarzyło, co stało się z Timim? Gdzie był? Przełom w tej sprawie nastąpił 26 października 1991 roku. Wtedy to mężczyzna obserwujący ptaki znalazł w zalesionym parku but z motywem wojowniczych żółwi ninja. Donoszono, że Timothy miał takie buty. Miał je mieć na sobie w dniu zaginięcia. Ale kiedy but został pokazany Michelle, zaprzeczyła, że należał on do Timothy'ego. Jeśli chodzi o ojca Timothy'ego, George'a, to mieszkał on w Iowa. I tak naprawdę nie miał żadnego udziału w życiu syna, nie interesował się nim. I śledczy wykluczyli go z grona podejrzanych. Po prostu nie znaleźli niczego, co łączyłoby go z zaginięciem Timothy'ego. Władze ustaliły, że nigdy nie opuścił Iowa i nie wydaje się, by zatrudnił kogoś do porwania lub ewentualnie zamordowania Timothy'ego. Zatem szukano dalej. I władze zdecydowały, że potrzebują większej pomocy.
Zatem wezwały na pomoc FBI. Na początku kwietnia agent FBI wrócił w miejsce, w którym znaleziono but i dowiedział się, że Michelle kiedyś pracowała w pobliżu. I dziwne było też to, że kiedy Michelle opowiadała śledczym o miejscach zatrudnienia, o swojej historii zatrudnienia, to miejsce pominęła. Nigdy nie wspomniała, że tam pracowała. W dniu 23 kwietnia 1992 roku przeprowadzono pełne przeszukanie terenu. Szybko odnaleziono but pasujący do tego, który wcześniej znaleziono. Wkrótce potem znaleziono częściowy szkielet z elementami odzieży pasującymi do tego, co według doniesień miał na sobie Timothy. Odnaleziono tam również niebieski kocyk. Ten kocyk będzie miał znaczenie później. Ze względu na zaawansowany rozkład nie można było określić czasu, miejsca ani dokładnej medycznej przyczyny śmierci. Identyfikację należało potwierdzić na podstawie dokumentacji dentystycznej. I taka dokumentacja potwierdziła, że znalezione szczątki należały do Timothy'ego. Tak więc Timothy nie żył. Został zamordowany. Trzeba było tylko ustalić, kto to zrobił. Chcę tutaj dodać, że podczas śledztwa dokładnie przeszukano zarówno samochód Michelle, jak również jej dom. Szukano różnych śladów, dowodów i okazało się, że nic takiego nie zostało znalezione, żadnych śladów krwi. Nic, co mogłoby wskazywać, że doszło tam do jakiejś zbrodni. Nie było śladów przemocy. Żadnych dowodów na to, że Michelle coś zrobiła własnemu synowi.
Nie jest jasne, co dokładnie działo się w śledztwie przez kilka następnych lat. W zasadzie to stało w miejscu, bo dopiero 21 stycznia 1994 roku Michelle wróciła do kręgu zainteresowania śledczych, ale z innego powodu. Otóż na podjeździe jej domu,
który dzieliła w tamtym czasie z bratem, stał jej samochód,
który był włączony. Ale w pojeździe nie było Michelle, nikogo tam nie było.
Michelle nie było również w domu i jej rodzina zaczęła się niepokoić, zastanawiać, co mogło się stać. Zaczęli się nawet obawiać, że ona również została przez kogoś porwana. Dlatego też została powiadomiona policja.
I następnego dnia kobieta pojawiła się w Detroit w stanie Michigan, twierdząc, że została porwana przez agenta FBI, który, jak twierdziła, powiedział jej, że robi to, aby dać jej nauczkę rozmawiania o Timim.
2 tygodnie później jej brat znalazł na jej drzwiach wizytówkę agenta FBI. Na odwrocie widniał napis: to jeszcze nie koniec. Śledczy zbadali sprawę i odkryli, że Michelle odwiedziła lokalną drukarnię i wydrukowała wizytówki agenta FBI. W końcu Michelle przyznała się do zmyślenia swojego porwania. Za to została skazana na 6 miesięcy aresztu domowego i 3 lata w zawieszeniu. W 1997 roku Michelle zaszła w ciążę. Nie wiadomo, kto był ojcem. I w tym samym roku przyznała się do kradzieży komputera byłemu pracodawcy. Komputer ten został przez nią skradziony, ponieważ chciała podarować go swojemu chłopakowi, policjantowi, w ramach prezentu świątecznego, co też uczyniła. Ale on od razu po otrzymaniu zorientował się, że został on skradziony i zgłosił to. Po raz kolejny skazano ją na areszt domowy i wyrok w zawieszeniu. Szczegóły nie są znane. W 1998 roku przeprowadziła się na Florydę, a w 1999 do Minnesoty. Kilka lat później wyszła za mąż, a w 2003 roku spodziewała się trzeciego dziecka. Wtedy też jej małżeństwo dobiegło końca i Michelle wróciła na Florydę, kupując dom w Port St. Lucie. 6 sierpnia 2014 roku, w dniu 29 urodzin Timothy'ego, Michelle Lodzinski została aresztowana i oskarżona o morderstwo swojego syna prawie 25 lat wcześniej. Sędzia w tej sprawie dopuścił dowody potwierdzające jej zmieniające się zeznania na temat tego, co wydarzyło się, aby ustalić poszlaki potwierdzające jej winę, ale nie dopuścił dowodów na mistyfikację porwania. Proces Michelle rozpoczął się 16 marca 2016 roku. Co najmniej 3 kobiety, które w 1991 roku opiekowały się Timothym, zidentyfikowały koc znaleziony w pobliżu ciała jako podobny lub identyczny z tym, który Michelle trzymała na kanapie w swoim domu. Ale były też takie osoby, które zeznały, iż takiego koca w domu Michelle nie widziały. Ponadto Michelle twierdziła, że nie posiada takiego koca, ale śledczy uważali, że tylko ktoś bliski Timothy'emu wziąłby koc, aby przykryć jego ciało. Często uważa się, że jest to akt współczucia ze strony mordercy, pomimo tego, co już zrobił.
Fakt, że koc tam się znajdował, wskazywał także śledczym, że Timothy nie był na karnawale, jak twierdziła Michelle. Koc nie był opisany jako kocyk dziecięcy, który chłopiec mógłby nosić przy sobie na przykład w chłodny dzień. Ten koc znaleziony przy szczątkach Timothy'ego był za duży, by chłopiec mógł się nim okryć, a poza tym nie byłby mu potrzebny tamtego dnia, bo w dniu, w którym zniknął, na zewnątrz było 30 stopni i wilgoć. Co więcej, koc nie zawierał żadnych śladów krwi, płynów ustrojowych, włókien, odcisków palców, włosów ani innych śladów łączących go z Timothym, jego matką lub ich domem. Dodam tutaj jeszcze, że obok szczątków Timothy'ego znaleziono również poszewkę z poduszki. Ona również została poddana badaniom i nie znaleziono żadnych śladów, które łączyłyby je z Michelle. Nie było tam jej DNA. Mimo to prokuratorzy twierdzili, że Michelle zabiła Timothy'ego, ponieważ był ciężarem dla niej i jej stylu życia. Postawili na ławie oskarżonych byłych administratorów szkół, a także byłych pracodawców Michelle. Władze szkolne zeznały, że Timothy uczęszczał do przedszkola od września 1990 roku do maja 1991 roku. W tym okresie spóźniał się przez 63 dni i był nieobecny przez 25. W tym samym względzie dwóch byłych pracodawców stwierdziło, że sama Michelle dość często się spóźniała lub była nieobecna. Wyglądało na to, że nigdy nie była w pracy dłużej niż kilka miesięcy. Po zeznaniach ponad 60 świadków w sprawie, ława przysięgłych wysłuchała mów końcowych i wróciła z werdyktem 18 maja 2016 roku, po niecałych 4 godzinach narad. Ława przysięgłych uznała Michelle za winną morderstwa pierwszego stopnia. I 5 stycznia 2017 roku została skazana na 30 lat więzienia bez możliwości zwolnienia warunkowego. Podczas procesu Lodzinski utrzymywała, że jest niewinna. Twierdziła, że brakuje fizycznych dowodów, które tłumaczyłyby, gdzie i dlaczego zabiła Timothy'ego. Członkowie rodzin, którzy mieszkali blisko niej w New Jersey w czasie morderstwa Timothy'ego, wierzą w jej winę, podczas gdy ci, którzy nie mieszkali w jej pobliżu, uważają ją za niewinną. Michelle Lodzinski została umieszczona w zakładzie karnym dla kobiet Ednyman. To zakład karny dla kobiet Departamentu Więziennictwa stanu New Jersey. Ale to jeszcze nie koniec historii. Jej adwokat zwrócił się do sądu o unieważnienie wyroku lub wznowienie procesu, argumentując, że prokuratura nie miała wystarczających dowodów.
I w grudniu 2021 roku Sąd Najwyższy stanu New Jersey zgodził się z tym wnioskiem i unieważnił wyrok. Michelle Lodzinski wyszła na wolność 28 grudnia 2021 roku. Adwokat Michelle, Gerald Crovatin, czekał przed zakładem karnym dla kobiet na jej zwolnienie. Powiedział, że może skomentować jej zwolnienie, ale nie będzie przeprowadzać żadnych wywiadów. Dodał też, że Michelle planuje wrócić na Florydę, gdzie ma dwóch synów. Będzie chciała tam dotrzeć tak szybko, jak to możliwe. Chociaż w tamtym czasie były pewne utrudnienia związane z COVID-19. Oczywiście unieważnienie wyroku, wyjście na wolność bardzo uszczęśliwiło Michelle, jej adwokata, który mówił: nie zamierzaliśmy się poddawać, to była długa próba, ale jestem bardzo szczęśliwy, że sąd ostatecznie zadecydował o tym, co zrobił. Orzeczenie Sądu Najwyższego stanu New Jersey ogłoszono we wtorek 28 grudnia. Około 2 miesiące po tym, jak Sąd Najwyższy stanu zgodził się na ponowne rozpatrzenie swojej poprzedniej podzielonej decyzji podtrzymującej wyrok skazujący Michelle Lodzinski za morderstwo jej syna Timothy'ego w 1991 roku. Być może nigdy nie dowiemy się prawdy o tym, co wydarzyło się w tej sprawie, napisali sędziowie. Sąd orzekł, że prokuratura hrabstwa Middlesex nie przedstawiła wystarczających dowodów na poparcie wyroku skazującego za przestępstwo pierwszego stopnia. Sąd stwierdza, że racjonalna ława przysięgłych, rozpatrując materiał dowodowy w świetle najkorzystniejszym dla państwa, mogła dojść do wniosku, że Lodzinski nie zabrała Timothy'ego na karnawał i że miała ona jakiś udział w jego zniknięciu, śmierci i pochówku. Napisano w uzasadnieniu, ale tylko celowe lub świadome spowodowanie śmierci stanowi morderstwo, a prokuratura nie przedstawiła żadnych bezpośrednich ani wnioskowanych dowodów na to, że Lodzinski celowo lub świadomie spowodowała śmierć Timothy'ego. Po uniewinnieniu Lodzinski nie będzie mogła być ponownie sądzona za śmierć jej syna, powiedział jej adwokat, ponieważ nie może być drugi raz sądzona w tej samej sprawie. W sprawie, w której wyrok już otrzymała i została uniewinniona. Większość sądu krytycznie odniosła się do sprawy wzniesionej przez prokuraturę. Wnioski od podstaw nie mogą zastąpić dowodu niezbędnego do spełnienia elementu przestępstwa.
Podsumowując, prokurator nie udzielał i nie mógł kierować ławą przysięgłych w zakresie racjonalnego wyboru między nieumyślnym spowodowaniem śmierci a morderstwem umyślnym lub świadomym. Patrząc na dowody w świetle najbardziej korzystnym dla państwa, sąd stwierdza, że żadna racjonalna ława przysięgłych bez zaangażowania się w spekulacje i domysły nie mogłaby stwierdzić, że Lodziński celowo lub świadomie spowodowała śmierć Timothiego. Czytamy w orzeczeniu. Sędziowie napisali, że decyzja o uchyleniu werdyktu ławy przysięgłych jest bardzo trudna, niezależnie od zainteresowania opinii publicznej i mediów daną sprawą. Tak więc, jak na razie ta sprawa tak się zakończyła. Chłopiec zmarł. Z całą pewnością został zamordowany. Minęło już tak wiele, wiele lat, a sprawca nie poniósł kary za to, co zrobił. Nie ma tak naprawdę żadnych dowodów na to, co się stało. Policja tak naprawdę nie ma żadnych podejrzanych. Jedyną główną podejrzaną była Michelle, która zresztą bardzo mieszała się w swoich zeznaniach. Opowiadała historię o tym, że dwóch mężczyzn i jakaś kobieta porwało Timothiego. Później sama upozorowała swoje porwanie. Zmyślała, że jest jakby szantażowana przez agenta FBI. Nie rozpoznała butów Timothiego. Twierdziła, że kocyk, który został znaleziony obok niego, nie należał do niej, a opiekunki z drugiej strony twierdziły, że taki koc znajdował się w jej domu. Zatem jaka była prawda? Czy Michelle miała jakiś związek z morderstwem swojego syna? Jeśli tak było, czy zrobiła to umyślnie? Czy może był to nieszczęśliwy wypadek? A może prawda jest zupełnie inna? Może ktoś inny go zamordował? Ale kto mógłby chcieć to zrobić? Dlaczego? Niektórzy mogą podejrzewać, że może ojciec Timothiego, ale tak jak mówiłam wcześniej, on nie miał z nimi żadnego kontaktu, nie interesował się synem. To prawda, mówił, że wysyłał do niego listy, ale one zawsze przychodziły z powrotem, że Michelle je odsyłała, ale nie wiadomo, czy to była prawda. Ponadto nie płacił alimentów. Co więcej, Michelle, z tego co wiadomo, rozstała się z nim, ponieważ miał on stosować wobec niej przemoc. Miał też nadużywać substancji psychoaktywnych. Wiadomo też, że w sądzie odczytano list od niego, raczej jego fragment. I w swoim liście George Whitley, mieszkający w Iowa, powiedział sędziemu, że jego syn mógł wychowywać się w małym miasteczku, że mógł mieć wspaniałe życie z jego rodziną. No ale z tego co wiadomo, nie interesował się synem. Nie robił w zasadzie nic, by mieć z nim kontakt, by uczestniczyć w jego wychowaniu, w jego życiu. I tak jak twierdzą służby, Nie miałby powodów, by chcieć zamordować chłopca. Ale wiadomo, że ktoś to zrobił. Zatem kto? Jestem ciekawa, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Czekam na wasze komentarze. A na dzisiaj to już tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i słyszymy się w kolejnym odcinku.